Witam serdecznie, z tej strony Cezary, wędkarstwo kropka p l. Więc słuchajcie, smutkie newsy dochodzą do mnie, cały czas e, coś tam dostaję, jakieś wiadomości i tak dalej e, o zatrutej Odrze, o umierającej Odrze w, w dwutysięcznych latach, żeby dochodziło do zatruć rzek, to jest nie do pomyślenia, gdzie się walczy, walczy z e, ograniczeniem C O dwa, ograniczeniami różnymi e, zanieczyszczeń i tak dalej, a tutaj nagminnie co jakiś czas słychać zatruta jedna rzeka, druga rzeka, trzecia rzeka, tutaj zatrute. To jest nie do pomyślenia, że w tych czasach e, takie rzeczy mają miejsce. Po prostu to są tragedie. E, Odra, piękna, duża rzeka, została po prostu zatruta i umiera, umiera na naszych oczach. E, dostaję bardzo dużo zdjęć, dużo filmów od znajomych e, odnośnie właśnie tego zatrucia. Mimo to, że jestem sześćset czy siedemset kilometrów od Odry, bo mieszkam w całkowicie e, drugim końcu Polski, to postanowiłem jednak zrobić ten materiał, bo, bo trzeba to nagłaśniać, podawać dalej, żeby to nie zostało zamiecione pod dywan. I kupa zdjęć, i kupa filmów, nie dość, że od polskich e, widzów, tak i od z Niemiec filmy, także to za chwilę też zobaczycie, obejrzycie naprawdę smutne zdjęcia, smutne filmy. To jest po prostu nie do pomyślenia. Odnośnie zatrucia rzek i wód, tak jak wspomniałem, walczy się z zatrucianiem, zatrutami, zatrutym powietrzem, z emisją C O dwa, ze wszystkim i tak dalej, a tutaj się dopuszcza do takich rzeczy, że po prostu rzeka umiera. Nie tylko rzeka umiera, bo doszły do mnie też wiadomości od znajomych, że to nie tylko rzeka umiera, nie tylko to, co żyje w rzece, ale też to, co żyje na e, lądzie. Zwierzęta, które piją wodę z Odry, żeby się e, ugasić pragnienie, też umierają. Umierają z powodu zatrucia. E, wędkarze i inni ludzie, którzy po prostu z wody wyciągają te martwe ryby, też mają poparzenia rąk. No to jest gruby temat i no żal o tym mówić, żal o tym, żal na to patrzeć przede wszystkim, ale nie chcę wyciągać z tego jakichś pozytywów, ale może w końcu zacznie się na to patrzeć inaczej i te kary za zatrucia rzek będą dużo większe, że nie będzie opłacało się różnym zakładom, firmom i tak dalej zatruwać te rzeki, bo będą musieli zapłacić kolosalne pieniądze za to i odbudować rybostan. Mimo tego, że ten rybostan zanim się odbuduje, to naprawdę minie kupa, kupa lat. Mam przykład rzeki, której mam po prostu rzut beretem, rzeka Krzna też parę lat temu została zatruta. E, tylko to nie wiadomo, czy ona była zatruta, bo to zostało gdzieś tam pokątnie, to to, to tamto, że niby niedotlenienie było rzeki, ale przypuszczam, że tam jakieś były też chemikalia. W każdym bądź razie rzeka Krzna też była zatruta. E, wyobraźcie sobie, że nawet wszystko, całe ziele, które było w rzece, po prostu zostało zniszczone. Także nie wierzę, że to był brak totalny tlenu w wodzie, tylko po prostu została woda zatruta i zginęło wszystko. Jak rzeka Krzna na przykład teraz, no za chwilę może zobaczycie zdjęcie, jak wygląda zarośnięta, tak po tym zatruciu rzeka była czystą rzeką płynącą bez żadnego zarośla, bez żadnego ziela. Przypuszczam, że to samo się dzieje na Odrze. Wszystko to ginie. No szkoda, trzeba to nagłaśniać, trzeba o tym mówić. Sati wspomniał, że może coś wędkarzy pod Sejmem, jakiś protest. No bo to wędkarze tracą. Węd... Wszystkie sklepy wędkarskie okoliczne wzdłuż Odry, wszystko to pójdzie w straty, bo, bo nie będzie ryb na tej Odrze, zanim to się odbuduje, zanim to się e, odrodzi, kupę, kupę lat minie. Mam nadzieję, że P Z W też stanie na wysokości zadania, może chociaż raz i coś zadziała. E, wszystkie te oszczędności, które mają i pieniążki, zamiast wydawać na jakieś diety i tak dalej, może operaty odsuną na bok i zaczną z, po tym zatruciu zarybiać naprawdę na grubo e, tą rzekę, no bo powiem szczerze, mam daleko, ale żal, bo może bym się kiedyś wybrał na nią, no a tutaj tym, tym czasem nie ma, będzie, nie będzie po co tam jechać, tak? Także za chwilę kilka zdjęć, kilka, sporo zdjęć, bo trochę ich dostałem, jakieś tam filmy, ten artykuł, no i przykro się patrzy na to. Trzeba nagłaśniać. Mam nadzieję, że więcej się takie rzeczy nie powtórzą. Znajomy z, z Szczecina mówił, że za chwilę dotrze ta fala zatrutej wody do nich i też będzie to samo. Co się stanie, jak dotrze też do morza? Toż stamtąd ryby ludzie, wędkarze, rybacy, rybacy łowią. Czy te ryby zatrute też trafią na, do konserw i tak dalej? No to, to, to będzie po prostu, nie wiem, katastrofa nie tylko rzeki, Odry, ale i wszystko. Nie daj Boże, jeszcze ludzie zaczną umierać i wtedy zacznie się naprawdę duża chryja. Mam nadzieję, że Niemcy bardziej konsekwentnie podejdą do tego niż rząd polski i wody polskie, bo tutaj jest troszeczkę tak Dziwnie to robione, dochodziły do mnie różne wiadomości i nie wiem, w które wierzyć. Także no tyle. Niemiłego oglądania tych zdjęć, bo to nie będzie miłe i tych filmów.
Da, gerade vorbeigetrieben gekommen, wollten gerade greifen. Aber er lebt noch, aber er schwimmt nur an der Oberfläche, völlig lethargisch. Konnten jetzt aber nicht packen, weil er hat mir gleich die Pfoten aufgerissen.
No i myślę, że nie jednemu z Was zakręciła się łezka w oczach, jak zobaczyliście to, te spustoszenie rybostanu i tej klęski, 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 jeszcze raz klęski. Także do zobaczenia.